Ciao a tutti, witajcie Mangiare Ewki.
Ciao a tutti.
Benvenuti al canale Mangiare Ewki. Jesteś w kuchni włoskiej, a w tej kuchni dużo się dzieje. Właśnie robię pierniczki świąteczne. Proponuję Tobie pierniczki, takie cymuś, które przygotujemy wspólnie razem, Ty ze mną. I pokażę, jak fajnie można je przygotować i zapakować i dać w prezencie dla ukochanej babci, czy dziadka, czy cioci na święta. I ja właśnie takie mam foremki, mam też taki celofan, kupiłam. Będziemy wspólnie robić te pierniczki. Tu mam takie różne ozdóbki, kolory mam różne, zielony i czerwony, bo lukier będziemy kolorować. Do naszych tych pakunków takich pięknych kupiłam takie właśnie aniołeczki, też przyczepimy, czerwoną wstążeczkę, ale możemy też użyć sznureczek. Także co, e, zabieramy się do pierników. Na ciasto piernikowe będzie nam potrzebne dwie szklanki mąki, ja już mam przesianą, dwie łyżki miodu, sto gram masła, pół szklanki cukru pudru, jedno jajko, jedna łyżeczka sody oczyszczonej, trzy łyżeczki przypraw do piernika, jedna łyżeczka kakao. Natomiast na lukier dwieście gram cukru pudru, jedna łyżeczka soku z cytryny i trzy cztery łyżeczki letniej wody. Masło rozpuszczamy i studzimy. Do miski z mąką wsypujemy wszystkie suche składniki i mieszamy. To wszystko zamieszamy, później dodajemy pozostałe składniki, czyli jajko, miód i rozpuszczoną, rozpuszczone masło. Teraz to wszystko wymieszamy i wyrabiamy ciasto. Ciasto na pierniki już jest zrobione. Teraz rozwałkuję na grubość pięciu milimetrów. W międzyczasie już nastawiłam piekarnik na temperaturę sto osiemdziesiąt stopni. A tak w międzyczasie to zanim zrobimy pierniki, to zapraszam Cię do mojego kanału. Zrób subskrypcję tu na dole z dzwoneczkiem, a będziesz powiadamiany o wszystkich moich filmikach. No to co, dalej robimy te pierniki.
Jeżeli chcemy powiesić na choince, to bierzemy taką wykałaczkę i robimy dziurkę przed pieczeniem. Bardzo jest ważne zrobić dziurkę, no bo wiadomo, że już później to nam się pierniczek rozwali. A jeszcze jedno, to ciasto to jest no, na niewielką ilość pierników. Jeżeli chcemy zrobić bardzo dużo pierników, no to musimy podwoić albo potroić składniki. Pierniczki gotowe do włożenia do piekarnika. Zostało mi jeszcze trochę ciasta. Zobaczymy, ile pierniczków wyjdzie. Tyle mi wyszło pierniczków z tego ciasta. O, te będziemy dekorować, ale ja, ja dorobiłam ciasto i właśnie to jest dorobione i tutaj to. Także te inne, to będziemy mieć podwójną porcję. I do tego zamiast cukru pudru dodałam cukier trzcinowy. No dobrze, to teraz zabieramy się do dekorowania moich pierniczków. Gotowania lukru będzie nam potrzebne dwieście gram cukru pudru, łyżka soku z cytryny i dwie trzy łyżki letniej wody. No i teraz przygotowujemy. Teraz tak, sok z cytryny wlewamy, tu jest łyżka. Wlewamy jedną, dwie, trzy łyżki i to wszystko zamieszamy. Musimy tak ładnie połączyć, aż nam powstanie taka właśnie lejąca masa. Jeżeli będzie trzeba, no to będziemy jeszcze dolewać tej wody. Oj, myślę, że troszeczkę doleję. Nie może być za bardzo, nie może być za bardzo mm, lejąca, bo wtedy będzie za, za bardzo lejąca na nasze pierniki. Ok, widać jak ja to kręcę, widać. O, zobaczcie. O, i to jest taka gęsta. I taki lukier użyjemy do polania naszych pierniczków lub innych ciasteczek, które zrobimy. O, zobaczcie jak fajnie. Nie robię na bazie białka, lukru królewskiego, tylko na bazie soku z cytryny i wody. O i teraz tak, o zobaczcie, widzicie? Teraz go przełożę do drugiego pojemnika i zrobię kolory, nawet więcej wezmę. Momento. Teraz, teraz mam taką strzykawkę, właśnie takie właśnie do kolorowania, dekorator, i tutaj są takie końcówki i zaczynam dekorować. No myślę, że Wy też będziecie dekorować swoje ciasteczka. Moje ciasteczka są różne. Tyle mi wyszło, zaraz Wam pokażę ile. O, zobaczcie, dwa talerze, bo dwa razy robiłam jedną część i później zrobiłam drugą. Jedne ciasteczka są, te ciasteczka są z cukrem Ciemnym, trzcinowym, a to jest cukrem pudrem. Jeżeli chodzi o smaki, no to plus minus są takie same. Także zaczynam się zabierać do kolorowania. Teraz zaczęłam dekorować te moje pierniczki. Powiem Wam jedno, dobre jest to urządzenie na przykład, bo tutaj o tak właśnie możemy sobie dekorować. Ja najpierw niebieski zrobię, a później po, po następne kolory, gdyby mi brakło, no to oczywiście będę kolorować, dorobię sobie lukier. I co powiem Wam? Później jak te wszystkie pierniczki mi wyschną, to zrobię pakunki i będziemy mogli po, podarować naszym właśnie y, ciociom, babciom i innym. Także życzę Wam miłych, miłego dekorowania. Zapraszam Was na mój kanał i no i na koniec Wam pokażę właśnie, jak zrobiłam pakunki, ok? Tak wyglądają moje pierniczki. Zrobiłam podwójną porcję, bo są bardzo pyszne. Przepis wzięłam z kalendarza kulinarnego, polskiego kalendarza kulinarnego. E, są rewelacyjne. Zrobiłam w formie takich pakunków. Malowałam e, czy, i po prostu dekorowałam w ten sposób, jak mi ręka szła, także jak Picasso, tu, tam. Nie są równe te moje mm, ozdoby, ale nie o to chodzi. Najważniejsze, że zrobiłam sama, że są smaczne i, i w ogóle to jest fajny pomysł. Tu przyczepiłam takie właśnie ozdóbki, czerwone wstążeczki. Jeszcze jak ktoś chce, to może podpisać sobie. Zapraszam Ciebie serdecznie na mój kanał Mangiare u Ewki. Zostawiaj suba, zostawiaj lajka, udostępnij mnie na swoim y, kanale społecznościowym. Tutaj jest kuchnia włoska, dużo się dzieje. Raz kiedyś daję live'a na żywo, także zapraszam Ciebie. A jak chcesz, to zobacz live'a na żywo ósmego grudnia. Opowiadaliśmy o świętach i o, w ogóle o tradycji we Włoszech. Ja i mój mąż tłumaczyłam z języka włoskiego na język polski. No i co? Do zobaczenia do, do następnego przepisu. Ciao a tutti!